Jakbyśmy już tak zaczęli wyliczać i pokazywać, to ja mam tu chyba, słuchaj, takie wrażenie, że nadchodzi okres takiego końca hipokryzji w stosunkach międzynarodowych, że ten wiek, że ostatnie tam 70-80 lat to było takie hipokryzja, czyli to jest ten hołd, który cnota oddaje występkowi, czyli po prostu, że siedzimy, gadamy głupoty o tym, że tak naprawdę liczą się wartości, a na samym końcu liczy się kasa. I teraz zaczyna głos przemawiać po prostu. Przestajemy udawać tak, że są jakieś rzeczy inne niż, no właśnie, niż to, co zostało, czy krótko mówiąc, no, przestajemy udawać, że są jakieś wartości, o które tak naprawdę chodzi. O, z grubsza.
Mi się wydaje, że to będzie okres, w którym nastąpi zderzenie poczucia realizmu z iluzją, w której większość żyjemy. Bo na przykład Syria, tak, która no, jest państwem suwerennym, który może przy tym nowym rządzie zgłaszać, tak jak Polska, jak każdy inny kraj, jak Cypr, jak Stany Zjednoczone, różne rzeczy, uchwaliła, że na przykład jest obowiązkowo wprowadzony szariat, czyli wszystkie kobiety muszą nosić nakrycia głowy i tak dalej, że szariat jest obowiązującą religią. W krajach typu Irak orzeczono, że można zawierać śluby z dziewczynkami w wieku 8 lat. W krajach typu Pakistan stwierdzono, że gwałty na kobietach innej rasy, czyli innej rasy, ale też i wyznania, jest zgodny z zaleceniem Allaha. I w tym momencie ta seria gwałtów i morderstw w Wielkiej Brytanii, która wybuchła i spowodowała potężne protesty, a przedwczoraj rząd pod przywództwem nowego socjalistycznego premiera zadołowali uchwałę przeciwdziałającą tym procederom, bo tam są już całe gangi, tysiące dziewczynek jest gwałconych, porywanych. Stwierdzają, że to jest zwiększenie islamofobii. W tym momencie ta cała kwestia zderzenia się narracji różnych grup ludzi mających różny światopogląd, to będzie, mi się wydaje, taka nowa siedmioletnia wojna w Europie. W każdym generalnie w większości krajów jest ten konflikt wewnętrzny i w tym momencie to będzie narastać, dlatego że pewne grupy liberałów będą bronić na przykład muzułman na zasadzie, bo oni no, są prześladowani, bo ktoś ich nie lubi. No ale ci sami ludzie, jak pojadą do krajów, z których ci muzułmanie przyjechali, to będą ich ścinali im głowy za to, kim są i co robią. I w związku z tym to poczucie realizmu jest już bardzo bliskie, żeby się ludzie obudzili. No i na przykład Elon Musk, którego już chcą potępić za to, że on sobie zrobił wywiad właśnie przed audycją z tobą, jak ja słuchałem, z nową liderką AfD, Alicją Weidel.
Raptem Unia protestuje, że jak to, że go będą banować i potępiać. No to już do tego dochodzi, że ktoś nie może zrobić wywiadu z przedstawicielką opozycji, dlatego że ona nie pasuje pozostałej reszcie, jak to ktoś stwierdził, Kołchoz Europa, czy no, instytucji, która będzie decydować o losach każdego z jej członków, nawet jeżeli się nie mieszka w Europie. W związku z tym George Soros i Bill Gates nakazują, wnoszą o to, żeby aresztować Elona Muska za wtrącanie się w sprawy polityki Wielkiej Brytanii i Unii Europejskiej. Więc jest chaos. W Europie jest po prostu totalny chaos i wszyscy mieszają przeciwko wszystkim, a na samym końcu jest bardzo proste pytanie, o co tu chodzi. Bo jeżeli liderka mówi, że 7 milionów przyjęto nielegalnych imigrantów w ciągu ostatniego czasu, stwierdzała, że w szkołach młodzi ludzie nie potrafią poprawnie liczyć, mówić ani pisać po niemiecku, no to jakie to ma negatywne konotacje w Europie?